Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest czwartek, trzeciego marca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, w dzisiejszym pierwszym czytaniu z Księgi Powtórzonego Prawa Pan Bóg stawia przed Tobą i przede mną dwie możliwości. Życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. I wymaga od nas, aby każdy z nas, w oparciu o tym, że otrzymał wolną wolę od Pana Boga, dokonał właściwego wyboru. Bardzo często ten motyw dwóch dróg pojawia się w księgach mądrościowych w Piśmie Świętym i właściwie nie ma takich stanów przejściowych. Stan przejściowy pomiędzy mądrością a głupotą, pomiędzy życiem a śmiercią, pomiędzy wiernością i niewiernością. Kiedyś jeden z księży w kancelarii podczas spisywania protokołu przedmałżeńskiego z parą młodych zadał pytanie pannie młodej, czy jest pani w ciąży? Wtedy on, ona odpowiedziała, tak, ale tylko trochę. Jak można trochę być w ciąży? Albo się jest, albo się nie jest. Jak można nawrócić się tylko trochę? Albo ktoś się nawraca, albo i nie. Jeżeli na przykład idziesz sobie drogą i ktoś prosi cię i mówi, słuchaj, wskaż mi właściwy kierunek, pokaż mi właściwą drogę do mojego celu, to wówczas nie mówisz mu mniej więcej tam, w jakimś tam przedziale, powiedzmy, tolerancji. Konkretnie pokazujesz mu drogę po to, żeby ten człowiek dotarł do określonego, zamierzonego celu. I przypomina mi się również takie wydarzenie z przedszkola, kiedy chodziłem, kiedy mój kolega taki mocno sepleniący zadał mi takie pytanie. Piotruś, chcesz usłyszeć kawał bez sensu? Ja mówię, no powiedz. Jechały trzy tramwaje. Jeden skręcił w lewo, drugi skręcił w prawo, a trzeci pojechał za nimi. Ja mówię, to jest bez sensu. No właśnie mówię ci, że to jest kawał bez sensu. I myślę, kochani, że czasem my też wybieramy taką drogę bezsensowną. Nie możemy w takim rozkroku duchowym, moralnym stać. Panu Bogu świeczkę i diabłu ogarek. Musimy dokonać wyboru. Albo idziesz za Panem Bogiem, albo też wybierasz drogę w innym kierunku. Oczywiście nasze upadki, nasze grzechy nie są przeszkodą w dążeniu do Pana Boga. Jeśli wybrałeś już ten właściwy kierunek w kierunku Pana Boga i na tej drodze upadasz, ale wstajesz, otrzepujesz się i idziesz dalej, to jest to właściwy kierunek pracy nad sobą. Nie wybierasz innego kierunku, ale jesteś na drodze do Pana Boga, pomimo różnych trudności, pomimo tego, że czasem drepczesz w miejscu, albo czasem są momenty, kiedy dynamicznie biegniesz w kierunku Pana Boga. Jesteś na drodze i to jest bardzo ważne. Przeszkodą w dążeniu do Pana Boga jest takie celowe wybieranie zupełnie innego kierunku, albo jest hipokryzja. Jest również ten stan, kiedy człowiek czuje nawet zadowolenie w czynieniu jakiegoś zła. Wtedy ta droga nie ma nic wspólnego z tą drogą do Pana Boga.
I dzisiaj Pan Bóg stawia przed tobą te dwie możliwości. Dokonaj wyboru. Gdyby ktoś z was, kochani, chciał skoncentrować się na dzisiejszej Ewangelii, która mówi o potrzebie dźwigania swojego krzyża wraz z Panem Jezusem, aż do zwycięstwa, aż do zmartwychwstania, to chciałbym odesłać do materiału, który nagrałem kiedyś. Zakładka znajduje się tutaj u góry, bądź też na końcu tego odcinka. W lewym okienku będzie można kliknąć i zobaczyć. Jest to odcinek, który mówi o skandalu krzyża, o tym, jak Pan Bóg nas bardzo ukochał, jak bardzo pragnie, abyśmy my współpracowali w tym dźwiganiu krzyża swoich cierpień, obowiązków i współpracy w walce ze złem. Na zakończenie, kochani, pamiętając, że są przed nami dwie drogi, dobra i zła, że Pan Bóg nie zadowala się pięćdziesięcioprocentowym sercem, ale chce całym sercem, żebyśmy Go kochali. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.